Siema Inowrocław! Żyj zdrowo w zdrowym świecie. Tak brzmi hasło 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a dotyczył będzie pierwszy raz wszystkich nas. I małych, i dużych. 29 stycznia będziemy grali głośno i radośnie nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. A wszystko po to, żeby rozprawić się z sepsą. W Inowrocławiu nie będziecie się nudzić. W teatrze odbędą się koncerty lokalnych wykonawców oraz mega licytacje. Atrakcji nie zabraknie również dla najmłodszych mieszkańców Inowrocławia. Kochani, ściskam was bardzo, bardzo mocno, wysyłam wam dużo dobrej energii prosto z Warszawy. Cześć, siema!
W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zapraszam.
Niebawem ferie. Komenda Powiatowa Policji w Inowrocławiu już informuje i ostrzega przed beztroską w sieci. To, co tam zamieszczamy, ogląda wiele osób. Nie wszyscy mogą mieć dobre zamiary.
Zarówno dzieci, jak i dorośli spędzają czasu w internecie, w mediach społecznościowych i tutaj też trzeba być czujnym, ostrożnym i pamiętać o kilku ważnych zasadach.
No można powiedzieć, że to jest taki nieodłączny element obecnego chyba funkcjonowania i życia wielu osób, że z tym telefonem czy z internetem się tak naprawdę nie rozstają albo na krótki czas w ciągu dnia. No i tutaj chcemy uczulić szczególnie teraz tych feriowiczów, którzy będą wyjeżdżać czy na jakieś obozy, na ferie, na zimowiska, czy też z całymi rodzinami na ten zimowy wypoczynek. Uczulamy też o tym, aby zastanowić się dwa razy, czy w mediach społecznościowych, w social mediach ujawniać, gdzie jedziemy, czy na przykład na jakieś tam dłuższe trasy, dłuższy okres czasu i zamieszczać na przykład wskazówki na ten temat, ale też zdjęcia, tak? Bo no, trzeba mieć świadomość, że te informacje śledzą nie tylko te osoby, które byśmy chcieli, żeby poznali, gdzie jesteśmy i co robimy, ale też osoby, które nie mają uczciwych zamiarów. Mogą być to na przykład też złodzieje, włamywacze, ale też przestępcy, cyberprzestępcy, którzy mogą to wykorzystać w różnych takich niecnych celach. Znane są sytuacje, kiedy na przykład policja jest informowana o jakichś włamaniach do mieszkań czy do domów w czasie, kiedy na przykład właśnie właścicieli z rodzinami nie było, bo wyjechali na przykład na wypoczynek letni czy zimowy.
Aeroklub Kujawski apeluje do mieszkańców, aby nie wchodzili na teren lotniska. Szczególnie dotyczy to właścicieli psów.
Tak, przebywanie na lotnisku grozi niebezpieczeństwem. Jest to związane z zagrożeniem bezpośrednim. Grozi wypadkiem po prostu. Jest to zagrożenie dla osób spacerujących, jak również załóg statków powietrznych.
Drugie niebezpieczeństwo to z kolei tutaj warto podkreślić, że same psy potrafią zniszczyć tutaj murawę lotniska.
Tak, wiadomo, lotnisko trawiaste, przebywają tu różne drobne zwierzęta, gryzonie, krety, z którymi też musimy walczyć i psy, czując po prostu zapach tych zwierząt, rozdrapują darnie, przepraszam, i to powoduje dziury, które mogą powodować kolizję przy lądowaniu, przy starcie. To jest bardzo niebezpieczne.
Przypominamy, Straż Miejska odwiedza to miejsce, też wynajęliście ochronę i można się w końcu narazić na mandat.
Tak, mamy ochronę, możemy korzystać z jej usług. Podobnie, wiadomo, Straż Miejska też spełnia swoją tutaj rolę. Do tej pory próbowaliśmy tę sprawę załatwić po prostu polubownie, podjeżdżając i tutaj pracownicy podjeżdżali i tłumaczyli, jednak społeczeństwo no nie zawsze jest na tyle grzeczne, żeby opuściło i postanowiliśmy korzystać z usług ochrony oraz innych służb.
Za nami tegoroczne imieniny Inowrocławia. Tym razem świętowano aż 2 dni. W sobotę w teatrze odsłonięto wystawę prezentującą zmiany, jakie zaszły w naszym mieście w ciągu ostatnich 20 lat. Potem na deskach teatru wystąpił felietonista, poeta, kompozytor, satyryk Krzysztof Daukszewicz w programie Stare and Nowe. Kolejne imieniny miasta, między innymi uwiecznione tą wspaniałą wystawą.
Imieniny to zawsze wystawa fotografii i dodatkowo występ artystyczny. W tym roku pokazaliśmy na zdjęciach, jak zmieniał się Inowrocław przez ostatnich 20 lat. Jedni mogą powiedzieć, że to dużo, drudzy, że jak na takie zmiany wcale niedługi okres czasu. Wystawę będzie można oglądać do końca lutego, także każdy będzie miał tę okazję, nawet jeśli nie jest z nami na imieninach Inowrocławia. Ale imieniny to właśnie okazja do wernisażu i do pewnego rodzaju podsumowania.
Tradycyjnie nie zabrakło urodzinowego tortu. Natomiast w niedzielę w ramach imienin nastąpiło odsłonięcie tablicy na skwerze Gusa Edwardsa, upamiętniającą jego postać. Wnioskodawcą nadania imienia skwerowi jest lokalny działacz, nauczyciel, muzyk oraz stypendysta prezydenta miasta Inowrocławia Łukasz Oliwkowski. Właśnie przybyło nam nowe miejsce w centrum Inowrocławia i pięknie się złożyło, że ten skwer Gusa Edwardsa
Akurat tutaj się znajduje, niedaleko miejsca, gdzie urodził się ten wielki kompozytor.
Niedaleko tego miejsca, tak jak pan wspomniał, gdzie urodził się znakomity muzyk pochodzący z Inowrocławia, będziemy mieli miejsce, które jeszcze bardziej będzie nam przypominało o jego znakomitej twórczości. Z wielkimi sukcesami podbił Hollywood, Broadway, a pochodził z Inowrocławia. Te nieodkryte muzyczne karty historii przybliżył nam Łukasz Oliwkowski z zespołem Polifonika i Magdą Lazar. Dzisiaj na nowo po 100 latach zinterpretowali twórczość Gusa Edwardsa i możemy cieszyć się tak znakomitą twórczością. Znakomite sukcesy osoby, która pochodziła z Inowrocławia. Dzisiaj te nuty możemy odkrywać na nowo.
Inowrocławska Straż Miejska nie może narzekać na brak zajęć. Municypalni podsumowali swoje ostatnie interwencje. Kolejna statystyka, tym razem pokazująca, jakie to były te ostatnie 10 dni. Właśnie jakie interwencje dominowały w tym czasie?
No, dyżurny Straży Miejskiej przyjął ponad 100 zgłoszeń. Najwięcej z nich dotyczy w sumie jak regularnie, jak co miesiąc, dotyczy parkowania, nieprawidłowości. Też sporo zgłoszeń otrzymaliśmy odnośnie zwierząt bezdomnych i dzikich, a także tych zgłoszeń dotyczących awarii technicznych, czyli na przykład niesprawne oświetlenie.
Wracając do tego nieprawidłowego parkowania, tutaj jakie najczęściej, w cudzysłowie, grzechy popełniają kierowcy?
No, najczęstsze zgłoszenia, jakie dyżurni Straży Miejskiej otrzymują, to jest przede wszystkim blokowanie wyjazdu, gdzie kierowca zablokuje komuś wyjazd z garażu, z bramy. Sporo też mamy zgłoszeń tych dotyczących parkowania na chodniku, takiego nieprawidłowego, gdzie nie ma przejścia dla pieszych. Kierowcy również nieprawidłowo parkują przy skrzyżowaniach, przy przejściach dla pieszych, no i w różnych innych miejscach.
Wszyscy pragniemy powrotu do normalności, którą cieszyliśmy się przed pandemią koronawirusa. Z niepokojem obserwujemy statystyki zakażeń i zgonów w obawie przed kolejnym lockdownem. Czy da się zapobiec kolejnej fali zachorowań? Tak, to jest możliwe dzięki szczepieniom przeciw COVID-19. W Inowrocławiu przez cały czas czynne są punkty szczepień, w których wykwalifikowany personel czeka na każdego, kto zechce wspomóc walkę z koronawirusem. Czy wiesz, że osoby zaszczepione, nawet jeśli zachorują, przejdą chorobę łagodniej, bez konieczności hospitalizacji? Zaszczepieni nie przechodzą kwarantanny po kontakcie z osobą zakażoną. Nie są też wliczane do limitu osób, które obowiązują organizatorów imprez kulturalnych, sportowych i innych społecznych wydarzeń. Mogą również swobodnie podróżować.
Inowrocław mówi stop COVID-19. Zaszczep się dla siebie i innych.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.